Wyobraź sobie pogrzeb premiera Wielkiej Brytanii. Zjeżdża się cała polityczna światowa elita. Wszyscy chronieni po zęby. Czy coś może pójść nie tak? Okazuje się, że wszystko. I o tym właśnie jest film Londyn w ogniu. Ceremonia pogrzebowa w jednej chwili zamienia się w turboapokalipsę. London Bridge się wali, a terroryści przejmują Londyn. Centrum brytyjskiej stolicy to już ruina. Całe szczęście prezydenta U S A chroni Mike Banning, agent Secret Service, który z niejednego pieca chleb jadł. Biega, strzela, ratuje, wojuje. To po prostu jednoosobowa armia do zadań specjalnych. Prezydent U S A się go trzyma i żadna kula się go nie ima. To jest taki film, w którym logiki nie ma co się doszukiwać. A przecież wszyscy wiedzą, że terroryści cela nie mają, a pół magazynka w pistolecie Machomena znaczy więcej niż oddział komandosów. Efekty specjalne jak z Komodora, ale Gerard Butler jest tylko jeden. Dzikie spojrzenie, gniew i płonące pięści. I czego chcieć więcej od rozwałkowego akcyjniaka? A ty obserwuj po więcej.